Kąpać się, kochają pływać i nurkować, wesoło skakać i trawkę jeść. Ja kaczuszka dzióbek mam, ja kaczuszka skrzydła mam i ogonek też mam. Fa, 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 fa. Ja kaczuszka dzióbek mam, ja kaczuszka skrzydła mam i ogonek też mam. Fa, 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 fa. Ja kaczuszka dzióbek mam, ja kaczuszka skrzydła mam i ogonek też mam.
Kaczuszkowie smaki są tak duże, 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 a ty masz krótkie nóżki, jak zwykle u kaczuszki. Kaczuszkowie smaki są czerwone, tak jak róże, kaczuszki są nieduże i tak już w życiu jest.
Kiedy smutno mi i źle, to do taty tulę się i na słońce gdzieś za chmurki uśmiech zjawia się u córki. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś. Tato można w piłkę grać i na rower także iść. A czasami plażę żabką pływać lubi każdy syn. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś.
Widzisz, tak to się robi, a nie przez internet. I potem lata po siódmych górach i dolinach.
Ty nie bądź taki mądry, narrator. Zresztą ciebie też powinna jakaś księżniczka pocałować. Może by czar prysł.
Jaki czar? Niewychowana smarkula. I ruszyła czerwony kapturek dalej. Wtem natknęła się na pięknego księcia.
Cześć, książę.
Cześć!
Jestem Czerwony Kapturek.
A ja jestem piękny książę.
I jaki skromny. Miło mi cię poznać, piękny książę. Właśnie cię szukałam.
Mnie, a po co?
No bo ja właśnie szukam chłopaka.
Nawet ładna. I co, chciałabyś ze mną chodzić?
No?
Tylko widzisz, ja już mam dziewczynę i właśnie do niej idę.
I książę zaczął opowiadać o swojej pięknej dziewczynie, która jest najpiękniejsza na świecie, co bardzo wkurza ją i macochę. I gdy tak sobie rozprawiali, zza drzew wypadło kilku krasnoludków z dziewczyną owego księcia, której na imię notabene było Śnieżka. Książę, książę, nieszczęście.
Co jest? Co Śnieżka?
Hi, hi, hi. Podejdę babcie, że ani się spostrzeże. Zresztą nie muszę się nawet starać, bo babcia od dawna jest głucha jak pień. I kiedy wilk szedł sobie spokojnie, myśląc, że babcia jest głucha jak pień, gdy nagle zza zaczarowanych drzew wyszła, <clears throat> przepraszam, wyjechała nagle babcia. Co jest, wilk?
Babcia, na śmierć mnie przestraszyłaś.
Ha! Myślałeś, że jestem głucha jak pień i nie usłyszę, jak się zbliża, zbliżasz? Ha! Nic z tego! Mam nowy aparat słuchowy.
No trudno, przyłapałaś mnie babcia, a i tak nic ci nie da, bo ja po prostu mam ochotę cię zjeść.
I, i wilk otworzył paszczę, by połknąć babcię, gdy nagle...
A może Cheerios? He? Przecież nikt nie może się oprzeć miodowym kółeczkom Cheerios.
Czemu zawsze mi to się zdarza?
Dzieci, które jeszcze nie miały paczek, po odbiór słodyczy.
Niech pani...
I przechodzimy, drodzy Państwo, do części sportowej w ramach trochę relaksu, rozruszania się. Państwo siedzieli, oglądali, a teraz troszeczkę się poruszamy.
Dziękujemy za brawa, zachwyt i cierpliwość. Zgodnie z tradycją zapraszamy teraz rodziców i dzieci na rozgrywki wszelkich konkurencji sportowych. Zdradzę sekret, pani dyrektor przewiduje nagrody za aktywny i czynny udział w zawodach. Życzymy wesołej zabawy, miłych wrażeń, wielu ciekawych i drogocennych nagród.
Dwie chętne mamy albo dwóch chętnych ojców. No ja nie wierzę, że tutaj nie ma wysportowanych ojców albo wysportowanych mam. Proszę się nie bać, pomożemy. Nie ma problemu.
No muszę powiedzieć, że w styczniu na Dniu Babci i Dziadka było...
Tylko w jedną stronę, tylko do pachołków. Z powrotem idziemy, jak najszybciej oczywiście. Start. Już pod nogami. Dobrze! Dawaj, Hubert, dawaj! Szybciej, szybciej! O! Pan Szlak na koniec finiszował. Nie, za ręce nie wolno się trzymać. Tak, tylko słowami. Gotowi? Zaczynamy, start.
Maciek, no chodź! Chodź! Chodź w lewo! No Huberta! Prawo. I prosto.
Gratuluję.
Mogę ściągnąć?
Szybciej, szybciej Maciek, do końca! Do końca! Do końca! Ale prowadź go, bo zaraz na drzewo wejdzie!
Dziękujemy za brawa, za aplauz, za to, że przyjęliście nas dużym sercem i chęcią. A teraz, drodzy Państwo, jeszcze mamy takie upominki w postaci serc przygotowane przez uczniów naszej szkoły dla wszystkich rodziców.